Maja Staśko nie wie, o czym mówi. To prawda.
Hej miśki! Ostatnio dość spore dymy zrobiły się wokół Mai Staśko i nie żeby to była jakaś aberracja systemu, ponieważ periodycznie wokół Mai Staśko jest jakaś burza, ale ta burza teraz, ta związana z recenzją zestawu maty w maku, przypomniała mi o innej burzy i przypomniała mi o tym, że miałam się do niej odnieść.
Dymy?
I zaraz na pewno ktoś będzie się pruł, że film jest z dwudziestego dziewiątego września, a teraz jest końcówka października. Tylko że jak ten materiał wyszedł, to my byliśmy z Kamilem w Mediolanie, a potem adoptowaliśmy Piankę i strasznie dużo rzeczy się
<laughs> Smacznej klawiatury i mać konfitury. Pianka! Jakie piękne imię dla takiego uroczego pieska! O mój Boże, jakie to genialne! To jest idealne imię dla takiego pieska! Pianka! O kurwa!
działo i totalnie mi to wypadło z głowy, ale na szczęście dzięki rzucaniu hamburgerem przypomniałam sobie o tym, że przecież to istniało. Moi drodzy, muszę tutaj przerwać jeszcze na chwileczkę z montażu, bo y, muszę się odnieść do jednej rzeczy. Dramcia wstawiła film, który jest również odpowiedzią na film Mai Staśko i wstawiła go albo wczoraj, albo przedwczoraj e, w stosunku do tego, kiedy ja to montuję.
Dobrze, szczypiora.
I muszę wam powiedzieć, że my nie rozmawiałyśmy ze sobą o tym filmie Mai Staśko <laughs> i nie konsultowałyśmy się z tym ze sobą, żeby odpowiedzieć na niego po miesiącu obie.
Ją glicze też pierdolą, nie mów tak! Widzu, przestań!
Tak wyszło. Połączenie mózgów. Pokażę wam nawet tutaj, że moje pliki z nagrań są z niedzieli, a film Dramci tutaj ma taką datę. To jest absolutny przypadek. Trochę to jest śmieszne, <laughs> ale stwierdziłam, że nie będę marnowała materiału, tylko wam go pokażę, bo pomimo to, że mamy dość dużo wspólnych argumentów, wspólnych myśli, podobnych do siebie, no to jednak e, coś tam więcej chciałam jeszcze od siebie dodać, a jak się zaraz dowiemy tutaj na przestrzeni tego filmu, my z Dramcią jesteśmy tą samą osobą, <laughs> więc dla Mai Staśko
A jeszcze e, wracając właśnie do e, tego Pibiego, co oglądaliśmy przed chwilą, e, jak e, w Amsterdamie byliśmy i tam są kurwa ciastka killery, jeżeli chodzi o e, zjaranie, jeżeli chodzi o siłę, i to był jeden z pierwszych razy, jak większą dawkę spróbowałem, to kurwa takiego glitcha miałem w życiu prawdziwym. To się kurwa wtedy zesrałem. <laughs> Zatem ten strach nie, nie jest, widzowie, nie bezpodstawny. <laughs> Jak ci kurwa się naprawdę zgliczuje z dźwiękiem. <laughs> Dźwiękiem. O, sam się odtworzyłem. Y, weird, nie, y, fu.
to na przykład nie będzie żadna różnica. Jako że film Mai dosłownie odnosi się do mnie, moja morda została wklejona na miniaturkę, zostałam oznaczona w story promującym ten materiał, to pomimo, że minął miesiąc, mam zamiar teraz się e, jakby ustosunkować do tego, bo k***a mogę.
Ja też byłem. Kurwa, powinienem się odnieść.
Film Mai nosi tytuł Dlaczego na YouTubie jest tak mało kobiet? I trwa pół godziny, więc troszeczkę tutaj posiedzimy, polecam wziąć sobie coś do jedzenia, może być na przykład podwójny cheeseburger.
Już zjadłem, dziękuję.
Niedawno odbyło się takie forum y, osób komentujących właśnie kanałów komentarii, na które zaprosił Sylwester Wardęga.
Forum, który to jest rok, żeby wypowiadać, mówić takie określenie w ogóle.
To było bardzo spontaniczne.
Ale co zauważyłam <laughs> i czym nie omieszkałam się podzielić z Twitterem, okazało się, że byli tam sami mężczyźni. To było takie forum dotyczące skamów i teraz mm, pojawili się tam właśnie Wardęga, Nitro, Boxdel, Mandzio, Rewo, Zebo, Konopski i Mateusz Spysiński. Ja
<laughs> Czemu, czemu nawet ona przeczytała i Mateusz Spysiński z taką beką ze Spysińskiego? Czemu nawet Maja Staśko się z niego śmieje? <laughs>
napisałam na Twitterze, że jak to się w ogóle dzieje, że są, jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kobiety także tworzą komentarzy, a nie ma tam żadnej kobiety.
Otarą.
Jak sama wspomniałaś, forum było na temat skamów. Zauważ, że osoby, które wymieniłaś, to albo ludzie, którzy aktywnie wynajdują tego typu przekręty i je nagłaśniają, albo ludzie, którzy w bardzo jakby intensywny sposób to komentują. Na miniaturkę swojego filmu wkleiłaś Dramcie i mnie, dlatego do nas się odniosę. Mordo, całkiem możliwe, że nie zostałyśmy tam zaproszone, bo nie wiem, nie robimy filmów o skamach.
Ale muzyczka.
Ja na przykład się nie wypowiadałam praktycznie o tych skamach. Mogę tak sobie podejrzewać, że na przykład dlatego y,
Jak bro, jestem kobietą, nie rozumiem, po jakiego ona się pruje, to przesada. Bo Maja Staśko to jest stereotypowa feministka internetowa. To jest naprawdę, to jest... Czasem niektórych ludzi trzeba patrzeć stereotypowo na nich i nie myśleć więcej nad tym. Po prostu szybkie skojarzenie stereotypowe i tyle. I koniec. I już nic więcej nie masz myśleć o nich. I Maja Staśko jest przykładem takiej osoby. Ona by chciała być czymkolwiek więcej, ale ona jest stereotypowo feministką i tyle, no. <laughs>
nikt nie wywołał mnie do tablicy, to raz, a dwa, że nie musiał.
Jak też słusznie zauważył Zebo, obie ostatnio troszeczkę odsunęłyśmy
Ty, jeżeli jest się damskim kanałem komentarzy, to trzeba mieć tego, ten e, Nostrila? Ja pierdzielę. Nie wiedziałem, że to takie wymagania. Kurwa, ciężko być ko- damskim kanałem komentarzy. Współczuję dziewczyny.
się od takiego typowego komentarii.
Prostracja oraz Dramcia ostatnio za, tylko jakieś ukryte prawdy i Hotel Paradise nagrywają tak naprawdę.
Tutaj już powiem tylko za siebie, mi po prostu nagrywanie tego typu filmów sprawia przyjemność, lubię to robić. Bardzo, bardzo nie chciałabym mieszać się w każdą najmniejszą aferkę, która wybucha w internecie, nie chciałabym robić z tego kanału plotkarskiego.
Oglądam tyle twoich wodów, że nie wiem, czy oglądam live'a aktualnie.
To już wolę robić drugiego Lakarnuma, trzeciego Naruciaka, czwartego.
Nie no, spokojnie, mordeczko. Dzisiaj jest czwartego listopada, czwarteczek mamy.
Nagrywać komentarzy oczywiście nadal zamierzam i nie ma totalnie żadnych przesłanek, żebym miała kiedykolwiek to rzucić. Po prostu komentarzy nagrywam wtedy, kiedy faktycznie mam coś do dodania i najczęściej, kiedy mój film może być jakąś polemiką z kimś innym. Tak jak na przykład w tym przypadku dzisiaj.
No, jutro piąteczek, piątunio!
I zadałam wam takie pytanie, żeby wymienić na Instagramie, żeby wymienić kanały komentarii mężczyzn, które oglądacie czy które znacie.
I weekend!
I odpowiedzi było naprawdę bardzo dużo, poza tymi osobami, które już były wymienione i które w tej chwili chyba stanowią taką w ogóle um, przede wszystkim, myślę, Rewo, Konopski i Wardęga, taką śmietankę komentarii, to oprócz tego pojawiły się takie nazwi, znaczy takie y, osoby.
A Mati Spysiński już nie?
Naruciak, Dominik Boss, czyli dawny A więc, Hop News, Gargamel, Szyderczy Hałas, w ogóle Poland, Kamil, Kamil.
Szyderczy ha...
Tutaj tylko wtrącę, że
Szyderczy hałas? Przepraszam, jedna kurwa osoba go wymieniła. I to jakiś naprawdę osoba tutaj, uuu, uu, z fajnym guścikiem, ale kurwa jedna osoba. Jedna osoba, to był, to jest kanał, to był kanał niszowy.
Kamilek poczuł się bardzo doceniony, że jego nazwisko padło w tym zestawieniu, Nuna zauważyła.
To znaczy pierwszym elementem było już to, że jednak jest pewien problem, czy pewna kwestia
Ale się obstraliście o ten czwartek. <laughs> Będzie beka, jak się kapniecie, że dzisiaj środa.
bardziej, nie, nie musimy jeszcze ujmować tego jako problem, związana z tym, że rzeczywiście więcej mężczyzn w komentarii jest znanych, rozpoznawanych niż kobiety. Jeśli chodzi o zasięgi, to, to wygląda podobnie.
No i co z tego? Możliwe, że na przykład, uwaga, bo to może być szalone, mniej kobiet chce nagrywać filmy komentarzy? Ty takim filmem nie sprawisz, że nagle z powietrza pojawią się typiary, które będą się tym interesowały
Nie! Czemu jest na Twitchu tak mało streamerek, które oglądają YouTube'a i, yy, i, i, i grają w jakieś gry, żeby udawać, że wcale ich całe streamy to nie jest gadanie z widzami, oglądanie YouTube'a? Czemu, kurwa? Co to jest za nierówność? Nie może tak być. Proszę więcej pań tutaj streamować oglądanie YouTube'a i yy, żerowanie na swoich widzach. <laughs> Pawłop, dziękuję ślicznie za Promika, pozdrawiam.
i które będą chciały nagrywać tego typu filmy, prowadzić takie kanały. Może na przykład wiele kobiet interesuje
Żebym nie miał konkurencji? A, proste. I tak jestem ładniejszy. To właśnie specjalnie bejtuję po to, żeby kurwa wpadły w kompleksy.
się czymś innym. Chciałabym tutaj również i głównie zauważyć, że Maja Staśko wpala się pomiędzy przysłowiową wódkę a zakąskę. I jakby dla mnie to jest największy
E, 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 prostracja, ale co to kurwa za zakąskę ty wstawiłaś? Przecież to są ogórki konserwowe były. Halo. Weź się wróć. Wróć, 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 wróć. Jeszcze się wróć. No przecież to ogórki konserwowe są, a nie kiszone. No kurwa, co to za zakąska?
I jakby dla mnie to jest największy problem tego filmu. Maja wymyśliła problem, którego nie było. Jak sama wielokrotnie podkreśliła, nie jest częścią grupy, jaką są twórcy kanałów komentarzy.
No ogórki konserwowe są dobre, ale jako zakąska do wódki to kiszone muszą być.
Zaproszenie osób, które się tym zajmują trochę dłużej niż <laughs> dwa komentary, które ja nagrałam. Pojawiałam się też ja, ale, ale no, jakby szanujmy się. Nie jestem
Ała, kurwa. Czemu ona nie ścisza tego dźwięku? Adobe Premiere ma możliwość stawienia takiego domyślnego ekranu cenzury jako przerywnika, ale on ma dźwięk na sto procent. Dlaczego ona tego nie ściszyła?
profesjonalną komentarianką.
Więc problem nie dość, że wyjęty z dupy, to jeszcze totalnie jej nie dotyczy.
Ała, kurwa!
Ona chce wypowiadać się za nas, kobiety, w komentarii, ale nikt jej o to nie prosił. Maja nie skontaktowała się z żadną z nas, żeby w jakikolwiek sposób swoje tezy Porównać z tym, jak ludzie faktycznie czują się w tym miejscu. Nie chciała jakby poznać naszego zdania w żaden sposób. Ona po prostu założyła, że to, co w jej głowie, jest jedyną prawdziwą drogą i tak już po prostu musi być. Tutaj troszeczkę niestety mam e, taki vibe, że faktycznym celem filmu nie było to, żeby zwrócić uwagę na jakiś problem, tylko bardziej na siebie.
Tak zawsze u Mai Staśko. Tak jak za każdym razem u niej.
Kolejne moje pytanie dotyczyło tego, które wam zadałam.
Co? Nie, nigdy.
Ja też nie chcę tutaj odpowiadać sama za siebie, bo szczerze mówiąc, odpowiedzi, które wy mi daliście, są takimi odpowiedziami, na które ja nawet nie wpadłam. Te odpowiedzi, które dostałam, były odpowiedziami przede wszystkim kobiet, dziewczyn. To jest też jakieś ponad osiemdziesiąt procent osób, które obserwują mój profil na Instagramie. I teraz będę czytać te odpowiedzi, bo
Jezu, dwadzieścia procent facetów, co wy kurwa robicie? Jeszcze jakieś dziewczyny te, też się zastanawiam, co wy robicie, obserwując panią Staśko. No ale czasem załóżmy, że zabije dzwon, dzwon w dobrym kościele, co nie? I jedna jaskółka wiosny nie czyni. Czasem się zdarzy i trafić dobrze z czymś, ale halo. Bo jest beka? A, no tak. Nie zapominam, Faki jest również osobą, która e, śledzi jakieś osoby, które są dziwne, irytujące, albo które są takie, że się z nimi kompletnie nie zgadza i śledzi ich dla beki. Ja tak bardzo nie rozumiem konceptu śledzenia kogoś dla beki, a w sumie Faki sama to robi. <laughs> Ale ja nadal nie umiem tak robić.
to są wasze odpowiedzi. Bo od dziecka zachęca się chłopców do odważnego wyrażania opinii, a dziewczynki do bycia miłą, cichą i słuchania innych.
Co? To mnie kurwa ktoś oszukał, bo ja za każdym razem jak miałem swoją opinię, to mówili, żebym nie pyskował i że czasem, czasem jest lepiej przemilczeć i dać się innym wypowiedzieć. A ja w chuju to miałem. <laughs>
Dalej. Zdanie mężczyzny jest brane bardziej na poważnie, jako bardziej profesjonalne i zabawne. Mamy wdrukowane jako kobiety, e, jako w ogóle społeczeństwo, że mężczyźni są bardziej kompetentni. Istnieje mit, że kobieta nie ma nic mądrego do powiedzenia, nie może być specjalistką w danej dziedzinie, częściej wmawia się nam brak kompetencji. Nie pokazuje się kobiet w mediach w roli ekspertek, wymazuje się je i rzeczywiście ten
A to się nie zgodzę. Za czasów jak oglądałem kiedyś telewizję, czyli jakieś kurwa pięćdziesiąt lat temu, to z tego co pamiętam, za każdym razem jak był pokazywany ekspert, to zawsze to była ekspertka. Zazwyczaj to była pani doktor, pani lekarz, czy pani coś tam. Chyba że to, to była... W sensie często bardzo były ekspert. To, to jest coś dziwnego, to z tym się nie mogę zgodzić. Do, do reszty nie mogę się przypierdolić, bo rzeczywiście to, to takie głosy były, co nie? Nie wiem, czy nadal są, ale...
Ten problem jeszcze niedawno był na znacznie większą skalę. Nawet powstała taka, e, taka strona ekspertki kropka org, gdzie można było jako telewizja, jako media zwracać się do ekspertek kobiet, bo był wielki problem związany z tym, że w większości programów publicystycznych wypowiadali się mężczyźni.
Trochę off-top się tutaj zrobił, ale jak już zostało to poruszone, to ja też wtrącę swoje trzy grosze. Tutaj chciałabym wtrącić tylko, że oczywiście jak najbardziej uważam, że kobiety mogą być świetnymi specjalistkami. Problem dla mnie stanowi sytuacja, kiedy ktoś kompletuje skład do jakiegoś panelu dyskusyjnego i zaprasza do niego kobietę tylko dlatego, że jest kobietą, a nie ze względu na to, co wie i co ma do powiedzenia.
Weszłam na stronę ekspertki kropka org i to jest dosłownie katalog twarzy kobiet, w którym media mogą sobie przebierać. Może lepiej byłoby stworzyć taką stronę z łatwym kontaktem do specjalistów bez względu na płeć? W taki sposób kobiety nie byłyby wykluczone z całego środowiska jako jakaś grupa specjalna, która potrzebuje specjalnego traktowania. Problemy takie jak brak kobiet w mediach w roli ekspertek wymagają niestety o wiele głębszej pracy i bardziej skomplikowanych rozwiązań. Małe kroczki jak najbardziej są ważne, natomiast nie pod wszystkim mogę się w stu procentach podpisać. Wyobrażam sobie, że to może trochę podkopywać poczucie własnej wartości i ogólnie tworzyć takie przeświadczenie, że kobiety bierze się gdzieś z uwagi na ich płeć, a nie ich kompetencje.
Pasty na Fide na początku streama było.
Maja Staśko przez dłuższy czas czyta prawdopodobne powody, dlaczego proporcja żeńskich kanałów komentarzy do męskich kanałów komentarzy
Dobrze gada nawet? No, prostracja czy dramcia to naprawdę to są bardzo mądre babki. One zajebiście mądrze gadają. To ja polecam w ogóle kanały, żeby sobie czasem pooglądać, posłuchać, co mówią. Co mówią.
jest taka, a nie inna, ale ja troszeczkę skipnęłam, bo nie są to jej argumenty, tylko jej odbiorców.
I teraz będę czytać te odpowiedzi, bo to są wasze odpowiedzi.
Dosłownie poprosiła swoich followersów o zrobienie jej kontentu. Oni pisali dużo rzeczy,
<laughs> Ha, imagine robić sobie content tylko z czytania wiadomości od swoich widzów. Kurwa, jakie niekreatywne i leniwe. Ja pierdolę, wstyd.
a Maja nie zrobiła z tego jakiejś takiej ogólnej analizy, nie przedstawiła tego za pomocą, nie wiem, wykresu, jakiejkolwiek rzeczy, która wymagałaby od niej chociaż trochę pracy i przemyślenia tego, jakby jaką informację dostała. Ona po prostu przeczytała komentarze. To jest w ogóle bardzo sprytne, może sama zacznę tak robić. Następnym razem, jak ktoś się zesra w internecie, to po prostu wrzucę jego mordę na Instastory, wkleję ten kafelek do pytań i, i napiszę do was, no, dlaczego się zesrał? Jak
Mandzio, jak wrócisz do lolowego esportu, to pisz, co ci dam. Zajebiste lolowe polskie komentarze. O kurwa, nie mogę się doczekać dresu. O Jezu.
Jak uważacie, dlaczego się zesrał?
Mężczyźni częściej są przekonani o swojej racji, nawet jeśli nie mają wiedzy na dany temat, kobiety na odwrót.
Nie mogę się doczekać.
Z mężczyznami zgadzają się inni mężczyźni i klepią się po plecach, a jak kobieta coś powie, to baba w takiej przestrzeni męskiej. To wszystko są wasze argumenty. Od razu mówię, że ja tutaj czytam tylko to, co dostałam.
Siemaneczko Bauerku, witam.
Maja chyba chce nam tutaj pokazać, że ludzie ogólnie mają zdanie podobne do niej, że to nie tylko ona, że to lud tak rzekł.
To wszystko są wasze argumenty.
Ale kurwa, jak miał rzec, skoro to są twoi followersi? To nie działa czasem tak, że jak ktoś cię obserwuje poważnie, nie dla mema, tylko faktycznie zgadza się z twoimi poglądami, chce cię wspierać, lubi słuchać tego, co mówisz, to wasze gdzieś e, jakby mindsety
Jezu, ale <laughs> frustracja i kurwa nie lubi. <laughs> To wychodzi teraz. Na twarzy widać bardzo dużo mimiki, ale ona jej nie lubi strasznie.
będą w miarę podobne, żeby móc mówić o tym w kategorii jakiegoś takiego badania albo tego, że ogólne nastroje społeczeństwa są takie, to chyba, nie wiem, nie znam
Dziwię się, no nie dziwię się, no ja bym był, w sensie dla mnie Maja Staśko to jest taki Mem, który raz na sto lat powie cokolwiek sensownego, a przez pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć lat się nie słucha i tyle. Ale zgaduję, że z perspektywy kobiety to postać Mai Staśko jest giga wkurwiająca.
Znam się na tym, ale wydaje mi się, że warto byłoby zrobić badanie na jakiejś bardziej neutralnej próbie. Ja absolutnie nie mówię, że to, co ci ludzie napisali, to jest jakiś kompletny stek bzdur, bo wiele rzeczy, które tam zostały poruszone, to są autentyczne problemy, kwestie, które abstrahując absolutnie od komentarzy, warto byłoby jakoś przepracować, pochylić się nad nimi.
PewDiePie! Dziękuję za suba! Siema Shimi, dzień dobry.
Po prostu uważam, że żeby to było jakieś bardziej legitne badanie, to musi być przeprowadzone na większej grupie, bardziej zróżnicowanej grupie niż małe kółko wzajemnej adoracji.
<laughs> Fuck Monster.
I też warto byłoby, mi się wydaje, w tym miejscu zaznaczyć, że wiele z tych problemów, które ona wymienia, dotyczy także mężczyzn.
Witam, dwumetrowe czoło.
Przykładowo wymieniony na sam koniec hejt.
Zdanie kobiet jest częściej podważane, pojawia się nagonka, uciszanie kobiet, hejt. Spójrz, co mówią o tobie, w sensie o mnie, to zniechęca.
To jest coś, co w mniejszym lub większym stopniu dotyka każdego, kto wlezie do internetu i postanowi być osobą publiczną.
To jest jeden aspekt tego, czyli aspekt systemowy. Bardzo cieszę się, że zwróciliście na to uwagę. I teraz inny element tego. Większość kanałów komentarii skupia się, przynajmniej ostatnio, na kobietach. Czyli mężczyźni tłumaczą czy, czy krytykują kobiety. No i tutaj mamy tak, Wardęga, który no ostatnio mm, krytykuje słusznie za kradzież Wersow.
Oliwia, nie, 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 uspokój się.
Nitro, który ostatnio miał sprawę z Lexi, ale wcześniej też o Lil Masti mówił w bardzo, delikatnie mówiąc, niepochlebny sposób. Zebo, który Fagata, Queen of the Black, Konopski przy Natsu nie za fajnie
No nie wiem, no wymienia, wymienia absolutnie wszystkie osoby, po których się słusznie jedzie na chwilę obecną. Czekam, żeby wymieniła chociaż jedną osobę, która dostała niesłuszną krytykę, ale obecnie kurwa nie słyszę.
skomentował sprawę związaną z kamerkami. No i Mateusz Spysiński, Klaudia Liza, Queen of the Black.
A to nie jest tak, że komentowane osoby po prostu robią coś chujego, bo serio jestem teraz w stanie z rękawa sypnąć nazwiskami slash ksywkami facetów, którzy w kółko brani są na warsztat przez kanały komentarzy. Ale zrobię tutaj e, profesjonalne badanie, tak profesjonalne jak twoje.
Aha, aha.
Wbijam na kanał zebo kropka p l. Na losowym screenie po prostu ostatnio wrzuconych filmów masz dziewięć razy kobietę i dwanaście razy mężczyznę. Next up, Rewo. czternaście razy baba, dziewiętnaście razy chłop. Konopski. I tu było trochę ciężko, bo te jego miniaturki to epilepsji można dostać. siedem razy baba, dwadzieścia pięć razy chłop.
<laughs>
Wardęga. dziesięć kobiet, siedmiu chłopów, bo jego samego nie liczyłam.
Wardęga nienawidzi kobiet, to jest potwierdzone już teraz.
Jak widzisz to, co mówisz, to jest absolutna głupota. Totalnie nie jest tak, że kobiety są częściej komentowane niż mężczyźni. Komentuje się tego, kto się aktualnie zesra i nie ma tu jakiegoś drugiego dna.
I nie jesteśmy w stanie zmienić tego inaczej niż systemowo i to taką systematyczną um, Pracą, systematycznym działaniem.
Dokładnie, chodnik.
To niestety nie, nie będzie tak, że zrobimy tak i od razu się wszystko odmieni, ale takim systematycznym działaniem jest właśnie na przykład wspieranie twórczyń komentarii na YouTubie.
I to jest zdanie, które sprawiło, że postanowiłam nagrać
Kiedyś było tak e, za granicą, była akcja nie wobec kobiet, ale wobec e, twórców czarnoskórych, że zrobili jakiś miesiąc ogląd- właśnie poświęcony twórcom e, czarnoskórym, gdzie właśnie YouTube polecał twórców czarnoskórych na zasadzie, że o proszę, oglądajcie ich i zaczęli wysyłać. I pamiętam, że ludzie się, a szczególnie właśnie ci też również twórcy czarnoskórzy się tak wkurwili na to, że dlaczego wy odpierdalacie coś takiego? Nikt nie pytał, nikt nie prosił, nikt, dosłownie nikt.
ten film, bo mnie to k***a obraża w chuj. Ja nie chcę, żeby ktoś mnie oglądał z litości. Nie chcę, żeby ktoś wchodził na ten kanał, żeby dać szansę kobiecie. Sposób, w jaki Maja Staśko chce pomóc żeńskim kanałom komentarii, odbiera nam naszą wartość, merytorykę, zabawność, wszystko i spłaszcza nas do poziomu bycia kobietą tylko.
Ona chyba nawet po studiach jest? Caroline News?
Strasznie jest przykre, że w ogóle działaczka feministyczna się w ten sposób wypowiada, bo tak naprawdę to burzy i niszczy wszystko, o co feminizm walczy.
Drozda już było, na początku streama.
To jest bardzo podobne do tej sprawy z ekspertkami, o której rozmawialiśmy chwilę temu, tylko że jakby w tym momencie to mnie dotyczy bezpośrednio. Przez takie słowa czuję się potraktowana protekcjonalnie. Chcę zawdzięczać wyświetlenia, subskrypcje i inne jakieś ewentualne sukcesy swoim umiejętnościom, a nie temu, że mam jajniki.
Czy rozmawianie w ogóle o tym, zdawanie sobie sprawy z tego, że kurde, jak jest dziesięć facetów i rozmawia ze sobą o skamach, mimo iż też kobiety nagłaśniały różne sprawy nieetyczne. Dramcia mówiła przecież o tej aplikacji, która, która zbiera nasze dane.
Ja pierdolę.
Maja Staśko, ty zrobiłaś zerowy research. Zerowy. Jak
Ja pierdolę, Maja Staśko naprawdę mówi na podstawie kurwa miniatur.
mogłaś nas pomylić ze sobą?
Ona nie ogląda materiałów.
Przecież to jest tak żenujące. To ja nagrałam filmik o Zenli, nie Dramcia. Odjęłaś sobie absolutnie autentyczność w tym momencie. Pokazałaś, że nie masz bladego pojęcia, o czym mówisz, że się totalnie nie przygotowałaś, a próbujesz zgrywać specjalistkę.
Ja pierdolę.
Koszmarny samobój, mordo.
Komentarii kobiet będą na równi traktowane, czy że w ogóle kobiety będą na równi traktowane jak mężczyźni, że nie będą słucha-
Jezu, kurwa, powiem tak, miałem neutralny stosunek do Mai Staśko, bardziej w stronę cisnąłem z niej bekę. Po tym filmie już jej nie lubię i to tak kurwa. Ugh, ugh.
słuchały tych um, takich strasznie seksistowskich, też często przemocowych komentarzy dotyczących ich wyglądu, makijażu, e, tego jak się ubrały, <laughs> tego jak mają, nie wiem, zrobione brwi albo usta.
Strasznie wkurwia, niesamowicie.
Komentarze dotyczące wyglądu, owszem, zdarzają się, ale nie tylko kobietom. W stronę mężczyzn kierowane są bardzo podobne rzeczy, jak nie gorsze czasami. Chociaż jak był gruby, to był śmieszniejszy. Czy to jest fajne, żeby to czytać? Nie. Czy da się to wyeliminować? No nie, kur...
W internecie dajesz ludziom poczucie anonimowości, więc będą to wykorzystywać. Jedyne, co możemy zrobić, to po prostu nie zwracać na to uwagi, bo kiedy my się nad tym burzymy, denerwujemy, to dajemy atencję tej osobie, a ona dokładnie tego chce, pisząc taki komentarz. Ona chce sprowokować. To nie są jakieś konstruktywne komentarze, więc jedyne, co warto tak naprawdę z tym zrobić, to olać. A jak nie umiesz olać, to zastanów się, czy faktycznie chcesz być osobą publiczną, czy to jest dla ciebie i czy twoja głowa jest
No widziałem jej filmik o zestawie maty, był, wkurwi- był strasznie głupi i wkurwiający, ale to było takie, taki odpał Mai Staśko typowy. A tutaj, w sensie odpał Mai Staśko o zestaw maty to było takie, no dobra, no spina się o w sumie nic ważnego. A tutaj rzeczywiście jest trochę ważny temat, gdzie ona naprawdę kopie głęboki grób. <laughs> Glitcher, dziękuję ślicznie za Prima. Uspokojcie, kurwa, dzieci, zaraz wejdziemy, oglądamy, Jezu, ale wy zjebane jesteście, dzieci. Przychodzicie, ktoś coś robi, jest w trakcie i myśli, że przerwie w środku i kurwa zacznie robić coś innego. Weźcie, kurwa, wyłączcie Twitcha i wracajcie na YouTube'a. Vito Minecraft rzucił nową piosenkę, zaraz obejrzymy przed kwartową masakrą, żebyście byli już rozgrzani na klocki.
w stanie to jakby unieść. Kurczę, no wierzę w to, że wiele osób może się jakoś załamać, może im być przykro i tak dalej, ale tego świata nie da się zmienić na różowy jednym pstryknięciem palców, więc jeżeli ktoś sobie nie radzi z tym, komuś jest źle, ktoś się czuje gorzej przez to, że jest osobą publiczną, to może powinien rozważyć to, żeby tą osobą publiczną po prostu nie być. I myślę, że to wszystko, do czego chciałam się tutaj odnieść. Oczywiście zapraszam Was do dyskusji w komentarzach.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił
Aha.
Maję Staśko natomiast zapraszam do
tutaj ogromne pieniądze?
Ksa. pięć złotych. Trochę rozumiem te poglądy Mai, sama byłam wychowywana przez ojca, który miał mnie w dupie i przemocowego brata, im starsza jestem, tym częściej widzę, że społeczeństwo działa inaczej, ale ciężko nie mieć tego z tyłu głowy.
A czy troszeczkę nie jest tak, Ksa, oczywiście zważając na, wiesz, twoją przeszłość i na twoje przeżycia, że wnioski Mai Staśko oraz to, w jaki sposób Maja Staśko się wypowiada, to jest jak osoba, która mówi pod względem emocji, niepełnoletnia, jakaś nastolatka trzynaście do piętnastu lat, która rzuca jakimiś ogólnymi stwierdzeniami, które nie są nawet w jakikolwiek sposób potwierdzone? W sensie, jeżeli by się zastanowić głębiej nad jakimkolwiek jej argumentem, poświęcić chociaż trzy minut pomyślenia, nawet bardzo chcąc, stojąc tutaj po, mocno po jednej stronie, no to ciężko jest się z nią jakkolwiek zgodzić.